Rok 972. Polska pod rządami Mieszka I dynamicznie się rozwija, a jej wpływy rosną na zachodzie. Mieszko płaci trybut cesarzowi Ottonowi I, zachowując formalny pokój, lecz ekspansja na Pomorze Zachodnie zaczyna budzić niepokój jego zachodniego sąsiada, Saksonów. Margrabia Odo, pierwszy z Marchii Łużyckiej, niezadowolony z rosnącej potęgi Piastów, postanawia przejąć inicjatywę i w 972 roku, bez zgody cesarza, najeżdża ziemię Mieszka, które uznał za swoje strefy wpływów. Przyczyną mogła być ochrona Wolinian lub chęć zahamowania polskiej ekspansji. Doszło do eskalacji. Odo rusza z Magdeburga, przepływa przez neutralne tereny plemion, a jego armia zauważalnie przewyższa polskie siły. Jednakże Mieszko przygotował się do obrony i postanowi stawić opór na właściwym miejscu. W kronice Thietmara z Merseburga, relacjonującej wydarzenia, uzyskujemy cenne źródło. To dzięki jego przekazowi wiemy o starciu, które rozegrało się 24 czerwca 972 roku pod miejscowością Cidini, dziś identyfikowaną najczęściej z Cedynią. Według większości badaczy bitwa ta była kulminacją konfliktu o Pomorze Zachodnie, kluczowy obszar handlowy i strategiczny. Dla Mieszka I była to próba utrzymania wpływów i obrony granicy, dla Odo przejaw ekspansji i umacniania własnej pozycji. 24 czerwca 972 roku, okolice Cedyni. Wojska margrabiego Odo I wkroczyły głęboko na ziemię Mieszka. Liczyły na szybkie zwycięstwo. Przeciwnika uznawano za mniej doświadczonego i słabszego militarnie. Mieszko jednak doskonale rozumiał, że frontalna bitwa mogłaby zakończyć się klęską. Dlatego zdecydował się na podstęp. Rozdzielił swoje siły. Część wojsk pod własnym dowództwem ustawił w polu, w widocznym miejscu, by zwabić Sasów. Tymczasem jego brat, Czcibor, skrył się z oddziałem w pobliskich wzgórzach i lasach. Odo dał się wciągnąć w zasadzkę. Ruszył z impetem na oddziały Mieszka, które pozorowały odwrót. W pościgu jego siły rozciągnęły się i straciły szyk bojowy. To właśnie w tym momencie z ukrycia uderzył Czcibor ze swoją drużyną. Atak od boku i od tyłu całkowicie zaskoczył Niemców. Zapanował chaos. Po krótkiej, ale niezwykle krwawej walce wojska Odo zostały rozbite. Sam margrabia zdołał się uratować, jednak stracił znaczną część rycerstwa. Według przekazów to właśnie Czcibor, brat Mieszka, był kluczową postacią tego zwycięstwa. Jego niespodziewane uderzenie zadecydowało o losach całej bitwy. Dla wojów Piastów było to pierwsze tak spektakularne zwycięstwo nad zachodnim sąsiadem.
Choć źródła nie podają dokładnych liczb, historycy zakładają, że po stronie margrabiego mogło walczyć kilka tysięcy wojowników, podczas gdy Polanie wystawili siły mniej liczne, lecz lepiej zorganizowane. Przewaga terenu i zastosowanie fortelu zadecydowały o ich sukcesie. Tak zakończyła się bitwa pod Cedynią. Zwycięstwo, które na długie lata zapisało się w pamięci zarówno Piastów, jak i cesarstwa. Zwycięstwo pod Cedynią było ogromnym sukcesem Mieszka I. Pokazało, że państwo Piastów potrafi skutecznie bronić swoich granic i zwyciężać w starciu z wojskami niemieckimi. To pierwsza znana z kronik wielka wiktoria oręża polskiego. W krótkiej perspektywie politycznej bitwa miała jednak konsekwencje złożone. Cesarz Otton I, zaniepokojony eskalacją, wezwał Mieszka i Odo na zjazd w Quedlinburgu w roku 973. Tam nakazał zakończenie otwartego konfliktu i przywrócenie status quo. Oznaczało to, że mimo zwycięstwa Mieszko musiał powstrzymać się przed dalszą ekspansją na zachód. Zjazd w Quedlinburgu potwierdził też, że Polska, choć formalnie zależna od cesarza i płacąca trybut, staje się poważnym graczem politycznym. Otton nie mógł pozwolić sobie na dalsze samowolne działania margrabiów. To z kolei wzmacniało pozycję samego Mieszka na arenie międzynarodowej. Bitwa pod Cedynią miała także duże znaczenie wewnętrzne. Wzrosła pozycja dynastii Piastów. Mieszko mógł ukazać się swoim poddanym jako wódz, który nie tylko rozszerza państwo, ale też skutecznie je broni. Zwycięstwo wzmacniało spójność rodzącego się organizmu państwowego. Choć po latach znaczenie Cedyni bywało wyolbrzymiane, zwłaszcza w historiografii XIX i XX wieku. Nie ulega wątpliwości, że dla Mieszka i jego drużyny była to wielka próba sił, zakończona sukcesem. Bitwa pokazała też, że stosowanie forteli wojennych i dobre wykorzystanie terenu mogą zadecydować o losach całej kampanii. W perspektywie długofalowej Cedynia była symbolem pierwszą znaną batalią, w której Polanie zwyciężyli zachodniego sąsiada. Symbol ten, choć nie zawsze w pełni zgodny z faktami, przez wieki wracał w polskiej pamięci historycznej. Choć bitwa pod Cedynią uznawana jest za pierwsze wielkie zwycięstwo Polan nad Niemcami, historycy od lat spierają się o jej dokładny przebieg, a nawet miejsce starcia. Najwięcej wątpliwości budzi lokalizacja. Tradycyjnie uznaje się, że bitwa miała miejsce w okolicach dzisiejszej Cedyni w województwie zachodniopomorskim. Jednak część badaczy wskazuje, że źródła łacińskie mówią o starciu pod Cidini, A identyfikacja tego miejsca z obecną Cedynią nie jest stuprocentowo pewna. Niektórzy uczeni uważają wręcz, że bitwa mogła rozegrać się bardziej na południe, w pobliżu Gubina lub Kostrzyna nad Odrą. Brak jednoznacznych dowodów archeologicznych sprawia, że ta dyskusja pozostaje otwarta. Spór dotyczy również samej skali bitwy. Źródła niemieckie i polskie są bardzo lakoniczne. Właściwie jedyną relację zawdzięczamy kronice biskupa Thietmara z Merseburga. Opisuje on starcie, ale nie podaje ani liczebności wojsk, ani szczegółowego przebiegu. Wiele elementów to rekonstrukcje współczesnych historyków. Pojawia się też pytanie, na ile Cedynia faktycznie zmieniła losy państwa Piastów. Niektórzy badacze twierdzą, że jej znaczenie polityczne było mniejsze, niż przedstawiała to późniejsza historiografia. Wskazują, że już rok później Mieszko musiał podporządkować się decyzji cesarza Ottona i zaniechać ekspansji na zachód. Współcześnie wielu naukowców uważa więc, że Cedynia była bardziej symbolem niż przełomem w polityce Mieszka. Symbolem niezwykle ważnym, bo to właśnie wokół niego budowano później legendę początków polskiego oręża. Choć Cedynia to wydarzenie z roku 972, pamięć o tej bitwie była przez wieki bardzo niejednoznaczna. Przez długi czas wspominano ją głównie w kontekście kronikarskich opisów Thietmara. Dopiero w XIX i XX wieku, wraz z rozwojem polskiej historiografii, zaczęto podkreślać jej znaczenie jako pierwszego zwycięstwa oręża polskiego nad Niemcami. W okresie PRL-u Cedynia stała się jednym z kluczowych elementów państwowej propagandy historycznej. Bitwę przedstawiano jako symbol odwiecznej walki Polaków z Niemcami o granice na Odrze i Nysie. To właśnie wtedy, w 1972 roku, dokładnie 1000 lat po bitwie, odsłonięto w Cedyni monumentalny pomnik orła. Miał on upamiętniać zwycięstwo Mieszka i jego drużyny, a jednocześnie legitymizować powojenne granice Polski. Co ciekawe, sama Cedynia była przez lata miejscem wielkich państwowych uroczystości. Organizowano tam zjazdy, defilady i rekonstrukcje, w których brały udział tysiące ludzi. Dziś obchody są dużo skromniejsze, ale rekonstrukcje historyczne nadal przyciągają turystów i pasjonatów średniowiecza. Pomnik w Cedyni, wysoki na kilkanaście metrów, w kształcie orła, stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli tego regionu. Z jego szczytu rozciąga się panorama Odry i granicy polsko-niemieckiej. Ciekawostką jest też fakt, że mimo upływu ponad 1000 lat, miejsce dokładnej bitwy nadal nie jest pewne. Jednak w świadomości społecznej Cedynia pozostaje synonimem pierwszego zwycięstwa Piastów nad niemieckim przeciwnikiem.
Dziś bitwa pod Cedynią to nie tylko historia, to także lokalna tożsamość, element turystyki i pasjonujących dyskusji wśród historyków, a dla Polaków symbol początku naszej drogi w dziejach Europy. A jeśli interesują Cię inne fakty oraz tajemnice historyczne, koniecznie sprawdź nasze kanały. Ale Historia w mediach społecznościowych, linki znajdziesz w opisie. Tam czeka na Ciebie jeszcze więcej ciekawostek, krótkich materiałów i dyskusji o przeszłości. Subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i dołącz do naszej historycznej społeczności. Do zobaczenia w następnym filmie.